Ha, jestem nowym trenerem Pokémon. Ha, ja też, więc toczmy walkę. Ha, to dobrze. Idź, Pokeball. Pikachu. Pika, pika. Idź, Pokeball. Pika, pika. Pika, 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 pika. Pikachu, elektropromień i silne uderzenie piorunem. Pika, pika. Bzz, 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 bzz. Pfa, nie! O nie, mój Pikachu! Ha, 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 wygrałem. Przybij Pikachu piątkę. Pika, pika. Haha, pokonałem cię. To szkoda, to może rzućmy drugie Pokemony. No dobra. Rag, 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 rag. Rag, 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 rag. Rag, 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 rag. Rag, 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 rag. Rag, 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 rag. Rag, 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 rag. Rag, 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 rag. Nie mam domu. Więc rzucajmy te drugie Pokemony. Rzucajmy je już. Tak, możemy je rzucać. Idź, Pokeball. Idź, Pokeball. Psyduck, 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 Psyduck. Idź, Pokeball. Kamik, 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 kamik. Psyduck, wielka kula energii. Psyduck, Psyduck. O nie! O nie! Znowu nas skasowali! Ha, że teraz wygrałeś bitwę Pokémon. To nie oznacza, że będziesz wygrywać cały czas. Kiedyś będę mistrzem Pokémon, wielkim. To trenuj swoje Pokémony i pamiętaj, nie masz domu, kup se karton. Odcinek sponsorowany przez wydawnictwo Raga Raga, nowej firmy i nie mieszaj się w to, Jake. Pamiętaj, nie masz domu, więc i Rada, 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 koniec Pokémonów.